Taniec z gwiazdami został zawieszony z powodu panującej pandemii koronawirusa. Show ma powrócić jesienią, jednak widzowie mogą spodziewać się sporych zmian personalnych w składzie uczestników programu. Taniec z gwiazdami został zawieszony, wszystko przez rozwijającą się w Polsce epidemię koronawirusa. Prace przy tanecznym show zostały zawieszone do jesieni, wtedy na antenie stacji ma pojawić się dalszy ciąg programu. Widzów czekają jednak spore zmiany, gwiazdy rezygnują z udziału show. Taniec z gwiazdami bez swoich gwiazd 11. Edycja popularnego show wystartowała dopiero niedawno, jednak widzowie już zdążyli wybrać swoich faworytów. Skład programu przyciągnął przed ekrany tysiące fanów, a gwiazdy dawały z siebie wszystko w walce o kryształową kulę. Najnowsza edycja wywoływała gorące emocje, niestety, prace nad programem zostały przerwane w trybie nagłym przez dynamicznie postępującą epidemię koronawirusa. Stacja Polsat zapowiedziała, że taneczne zmagania powrócą na antenę jesienią. O wszystkim poinformował Krzysztof Ibisz, który zapewnił, że pary zachowają swoje punkty i będą kontynuować walkę o kryształową kulę. Niestety osoba związana z produkcją show miała poinformować dziennikarzy portalu Pudelek o zmianach, jakie czekają program. Okazuje się, że nie wszystkim odpowiada jesienny termin, wybrany przez stację. Taniec z gwiazdami czekają zmiany. Problem mają przede wszystkim trenerzy gwiazd, ponieważ wielu z nich jest czynnymi zawodnikami tanecznymi. Na jesieni przypadają Mistrzostwa Polski, z których wielu tancerzy nie będzie chciało zrezygnować. Ten problem może mieć Wiktoria Omyła, która tańczy z Marcinem Bosakiem, Michał Bartkiewicz, trener Edyty Zając, Jacek Jeschke, który jest tanecznym partnerem Mileny Rostkowskiej-Galant czy Hanna Żudziewicz tańcząca w duecie z Sylwestrem Wilkiem, miał powiedzieć informator Pudelka.
Dzisiaj grzeje, 1. Ważny komunikat z Sanepidu. Pilne poszukiwania kobiet, których lekarz ma koronawirusa, duże niebezpieczeństwo 2. Polski minister zarażony koronawirusem czuje się gorzej. Znamy szczegóły, gwiazdy na razie powściągliwie wypowiadają się na temat nowego terminu. Julia Wieniawa obiecała fanom, że powróci wraz ze Stefano Terrazzino, by walczyć jesienią o zwycięstwo. Zaapelowała do fanów, by dbali o swoje zdrowie i zachowywali się rozsądnie. Niestety, podobnej obietnicy nie może złożyć Tomasz Oświeciński, jednak gwiazdor przekonuje, że bardzo chciałby powrócić na parkiet Tańca z gwiazdami. Nie wiem, zobaczymy, jak z moim kalendarzem. Bardzo bym chciał pojawić się we wrześniowej edycji, powiedział Oświeciński w rozmowie z Jastrząb Post. Najlepsze newsy dnia, źródło, Jastrząb Post. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.